Dobrze, dziękuję panie marszałku, panie i panowie ministrowie, Wysoka Izbo. Podsumowując, próbując podsumować tą dyskusję, chociaż jest to bardzo trudne, bo nie mamy odpowiedzi na żadne kluczowe pytanie. Pani minister i pan minister byli uprzejmi nam odczytać de facto ustawę i zakres swoich kompetencji bez żadnych konkretnych, najważniejszych informacji. No ale mam nadzieję, że uda nam się za chwilę coś jeszcze, jakiś ciut informacji wyciągnąć. Ale co do przebiegu dyskusji. Po pierwsze, jeżeli chodzi o tutaj zarzuty stawiane przez panią przewodniczącą Skowrońską z Platformy Obywatelskiej, to miałbym prośbę do pani przewodniczącej, chociaż jej, chociaż jej już nie ma, żeby nie stawiała zarzutów, zanim ich nie sprawdzi, bo sprawa znajduje się już w prokuraturze, za, za, zarówno jeżeli chodzi o jeden, jak i o drugi aspekt. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli chodzi o cenę akcji Ciech, dwadzieścia osiem złotych tam plus dywidenda. I pan minister twierdzi, że to jest genialny interes. No w mojej ocenie pan minister z nas kpi. To znaczy średni kurs akcji w czasie, w którym została, w czasie, w którym, w czasie, w którym sprzedawano Ciech, wynosił ponad czterdzieści złotych. I przecież nie liczy się kursu akcji z dnia sprzedaży, czy też z miesiąca sprzedaży, bo przecież wiemy, że przy takich transakcjach giełda jest przedmiotem różnego rodzaju spekulacji tych ludzi, którzy mają pieniądze. I musimy patrzeć na realną wartość spółki. Przypominam też, że w tym czasie wartość tego tak zwanego ceny spółki do, do, do zysku, ceny spółki do przychodów, czy ceny do wartości księgowej Ciechu akurat była jedną z najatrakcyjniejszych w, w obszarze tych spółek na giełdzie. Dlatego to również powinniście wziąć pod uwagę, o czym pan minister nie był uprzejmy nam powiedzieć. No już i pominę, pominąłbym milczeniem, bo to jest aż żałosne, panie ministrze, to, o czym mówili wszyscy posłowie z tej mównicy. To znaczy, jeżeli kupuje się pakiet kontrolny spółki, to jest oczywiste, że płaci się za niego więcej niż, yy, niż zwykłą wycenę kursu akcji z dnia, yy, z dnia sesji na, na G P W. Przecież to jest oczywiste. Proszę z nas nie kpić. Yy, Poza tym dodatkowo, jeżeli sprzedaje się tego typu wielką spółkę Skarbu Państwa, to jest też oczywiste, że wlicza się koszty podatków, które ta spółka płaciła w Polsce, a teraz, rozumiem, znajduje się w znacznej mierze również w Luksemburgu. Liczy się koszty społeczne, bo w tej, bo w tej spółce byli zatrudnieni Polacy. Pytanie teraz, jak wyglądała ta restrukturyzacja, o której pan, pan mówi, ile osób zwolniono? Przecież koszty ich też ponosi państwo, koszty tych ewentualnych bezrobotnych, koszty gospodarcze. To wszystko też się wlicza w tą tak zwaną prywatyzację. To jest pierwsza sprawa. No druga sprawa, Centralne Biuro Antykorupcyjne. No cóż ja mogę powiedzieć, skoro dalej nie wiemy. Dalej nie wiemy, co wydarzyło się, dlaczego, dlaczego Ministerstwo Skarbu, dlaczego Ministerstwo Skarbu nie mówi nic na temat ewentualnych raportów C B A, spotkania waszego wiceministra z przedstawicielem tej firmy luksemburskiej. Z, z raportów C B A publikowanych przez prasę wiemy o możliwości łapówki właśnie za ten zaniżony kurs cen akcji. Dobrze by było, żebyście się również do tego panowie, panie i panowie ministrowie odnieśli. No i wreszcie z wypowiedzi, z wypowiedzi pani minister wynika, że tak naprawdę po wybuchu tej gigantycznej afery H S B C, która wstrząsnęła wielkimi państwami na świecie, Stanami Zjednoczonymi, Francją, Niemcami, wszędzie przeprowadzono kontrolę. Zaangażowane są w to najważniejsze czynniki państwowe, bo mówimy o sytuacji, w której na tych kontach, prawdopodobnie według niemieckiej prasy, jak już wspominałem, znajdowały się pieniądze pochodzące z przestępstw, działalności terrorystycznej. W wszystkich tych państwach jest prowadzona kontrola. Chcą odzyskać te miliardy. A u nas co się dzieje? Dlaczego nie ma tych działań? Co, my jesteśmy bogatsi od nich? Możemy sobie na to wszystko pozwolić? Pani minister, no proszę odpowiedzieć na to pytanie. I wcale, tak jak mówił przedstawiciel Platformy Obywatelskiej, to nie jest tak, że to nie ma nic wspólnego na przykład z niepełnosprawnymi, którzy wczoraj byli w Sejmie. Bo w stosunku do nich potraficie być bezwzględni. Potraficie powiedzieć, że odbieramy wam teraz pieniądze i niektóre matki mają wychowywać swoje dziecko, matki, które nigdy nie pójdą do pracy, za sześćset złotych. A tu, kiedy chodzi o miliardy złotych, to nie ma, nie możemy nic zrobić. Nie chcemy nic zrobić. Prowadziliśmy postępowanie w dwa tysiące siódmym roku. Co to jest? Kiedy chcemy podwyższyć środki emerytom albo podwyższyć kwotę wolną od podatku. Najbardziej żałosną, haniebną w Europie, gdzie emeryt nawet musi płacić podatek, który zarabia tysiąc sto złotych. To też nie ma na to pieniędzy. A tutaj nagle gdzie są pieniądze? Najbogatszych, tłustych kotów. To co robimy? Nic nie możemy zrobić. To tak ma wyglądać to państwo? To kogo one wspiera? Najbiedniejszych czy najbogatszych? Czy, czy, czy interesujemy się tylko tymi panami z Luksemburga? Eee, no i już pomijam fakt oczywiście, że kiedy, i znamy wiele takich przypadków, Wysoka Izbo, że kiedy chodzi o tego małego przedsiębiorcę, który zapomni złożyć jakiś papierek do urzędu, to kontrola jest wszczynana od razu. Kiedy, kiedy pomyli się tam o dwa złote, babcia na targu, przysłowiowa babcia na targu, przepraszam, też znany jest taki przykład. Kontrola skarbowa wchodzi od razu. Potrafi być bezwzględna, nawet karę w zawieszeniu potrafi wprowadzić. A co się dzieje, kiedy chodzi o tych naj, najmożniejszych tego świata? Co się dzieje? Najwyższy czas, żebyście odpowiedzieli na te pytania i proszę nam, proszę nam przestać czytać ustawy, z których wynikają wasze kompetencje, bo to jest śmieszne, to jest żałosne. Proszę tutaj traktować poważnie Wysoką Izbę. Proszę odpowiedzieć na pytania, które zostały przedstawione podczas tej dyskusji, a nie nam czytać projekty ustawy, nie nam czytać ustawy.
Panie pośle, i tą, pro, tą prośbą o odpowiedzi na pytania wyczerpał pan czas i zakończył swoje wystąpienie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi.